Siema, tutaj Ziemniak, a dzisiaj pokażę wam, jak łapać graby. Ale najpierw może trochę teorii. Grabem nazywamy złapanie nóg ręką. Do wykonywania grabów będzie wam potrzebna umiejętność wysokiego wyskoku. Jak wysoko wyskakiwać, tłumaczyłem w poprzednim poradniku. Także jeżeli przegapiłeś ten poradnik, to zalecam do niego wrócić. Link do niego macie w karcie. Oczywiście graby można łapać na wiele sposobów. Dlatego też w tym filmie przygotowałem dla was 5 bardzo łatwych grabów, których bez najmniejszego problemu dacie radę się nauczyć. A więc zaczynajmy. Zacznijmy może od Safety Graba. Safety Grab polega na złapaniu po linii prostej ręką zewnętrznego plate'a od rolki. Pozycja w stale'u wygląda mniej więcej tak. Nogi połączone ze sobą, skurczone w stronę ręki chwytającej, ciało pochylone lekko do przodu i druga ręka wyprostowana do góry. Naukę safety, tak jak i wielu innych grabów, najlepiej jest zacząć w miejscu. Siadamy na jakiejś przeszkodzie, typu właśnie quarter, tak jak ja, i podnosimy nasze nogi w pozycję graba. Staramy się to wykonywać coraz szybciej. Gdyż na logikę, jeżeli zaczniemy próbować w jeździe, to przecież nie będziemy w powietrzu 2 dni.
Kiedy poczujemy się już na siłach, możemy zacząć próbować safety w jeździe. Należy jednak pamiętać o tym, aby najpierw się wybić, a dopiero później wejść w pozycję. Jak i o tym, aby puścić nasze nogi jakiś czas przed lądowaniem, tak, by miały one czas, by wrócić do pozycji wyjściowej. No i mamy to. Następnym grabem na dziś jest Mute Grab. Mute Grab jest bardzo podobnym grabem do safety. Różnią się one tym, że tym razem w Mute Grabie ręką łapiemy naszą nogę naprzeciwko, w pozycję, jaka jest teraz pokazana na filmie. Oprócz punktu złapania, mute od safety różni się też podkurczeniem nóg. A mianowicie w przypadku muta podkurczamy nogi bardziej niż w przypadku safety. Zaś jeżeli chodzi o lekkie ugięcie ciała i wyprostowanie ręki do góry, nie różnią się one w obydwu grabach niczym. Tak jak to też było w przypadku safety, naukę muta rozpoczynamy od podnoszenia nóg do pozycji w miejscu. No i mamy to! O ile samo safety nie wygląda wcale źle i jest bezpieczniejsze od muta, to uważam, że warto umieć obydwa graby, gdyż moim zdaniem mute jest zdecydowanie ładniejszy zarówno sam, jak i w połączeniu z różnymi trikami, takimi jak rotacje czy salta.
Trzecim, ostatnim już grabem w dzisiejszym zestawieniu jest Method. Jest on nieco trudniejszy od pozostałych dwóch grabów zawartych w tym filmie. A mianowicie polega on na mocnym wypchnięciu nóg do tyłu, tak jak robimy to na przykład w przypadku skipu C. Dodatkowo, w przeciwieństwie do dwóch pozostałych grabów, przy robieniu metoda całkowicie odchylamy się do tyłu. Prostujemy przy tym plecy i patrzymy do góry. Do góry wyciągamy także rękę. No i mamy to. Method Grab wygląda bardzo dobrze w połączeniu z backflipem. Oczywiście oprócz tej trójki jest też wiele innych ciekawych grabów do robienia na rolkach, takich jak m.in. T-Bone, Rocket czy też Jenny. Ale o nich może kiedyś nagram drugą część. Wszystko zależy od was. Oprócz samego wykonywania graby można robić także z rotacjami. Można nimi przeskakiwać przeszkody, jak i robić i to, i to jednocześnie. A i nie zapominajmy o schodach. Na koniec macie jeszcze kilka klipów z ostatniej sesyjki na AWE, na których robiłem graby. Dzięki za obejrzenie całego materiału. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij też o zasubskrybowaniu mojego kanału i zaobserwowaniu mnie na Instagramie. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Siema!